Hej, siemanko! Witam was serdecznie w odcinku specjalnym. Jak możecie zauważyć, spierdoliłem od dziadka i dziś wspólnie omówimy i ocenimy jego poziom roleplayu na serwerze Five City. Oczywiście wszystko zostało wycięte z kontekstu, a ja jestem zwykłym frajerem. Na wstępie chciałbym zapoznać was z ważnymi zasadami roleplayu. Numer jeden. Zakaz R D M. Zabrania się losowego rozstrzeliwywania innych graczy, czy też N P C znajdujących się na serwerze. Numer dwa. Zakaz V D M. Zabrania się przejeżdżania graczy w celu zadania im obrażeń bądź uśmiercenia ich. Numer trzy. Zakaz metagamingu. Zabrania się wykorzystywania informacji spoza gry. Numer cztery. Zakaz power gamingu. Zabrania się wymuszania na innej osobie działania oraz skutków. Numer pięć. Zakaz erotic R P, chyba że druga osoba się zgodzi. Każdy na serwerze oczywiście jest zobowiązany do szanowania życia swojej postaci, odgrywania strachu, bólu oraz obrażeń i poszanowania imersji. Na serwerze oczywiście używa się komend narracyjnych takich jak me. Opisuje ona działanie gracza, który jest ograniczone skryptowo, oraz do opisywania efektu me czy też otoczenia. Ważnym punktem rozgrywki roleplay jest granie zgodnie z logiką. Każde inne działanie jest uznawane za fail R P, czyli brak logiki w odgrywaniu tego, co się dzieje na serwerze. Prawie bym zapomniał o najważniejszym. Punkt dwa trzy regulaminu. Każdy przypadek złamania regulaminu przez innego gracza nie pozwala pozostałym osobom na wyjście z roli lub przerwanie rozgrywanego wątku. Nawet jeśli inny uczestnik akcji złamie regulamin lub zachowa się w sposób nieodpowiedni, jesteś zobligowany do pozostania w swojej roli. Każde wyjście z roli lub złamanie regulaminu nie będzie tolerowane. Jak sami zobaczycie, ta zasada jest nagminnie łamana przez Mammona. Zapoznaliście się już? To zaczynamy seans. Materiały do dzisiejszego odcinka pożyczyłem z kanału Mortadelowy Spel. Dobrze wam znana persona w uniwersum mamonowym. Postanowiłem sprawdzić każdy odcinek, który zawierał R P na tym kanale. Zużyłem na to dużo prądu i czuję, że czeka mnie wizyta u psychologa.
No kurwa mać, w dupę pierdolona banda debili jebanych, no po prostu.
Tak normalnie, ty kurwa po prąd stoisz, wiesz o tym? Frędzlu ty kurwa psia końcowo.
Wypierdalaj kurwa.
Japa kurwa śmieciu.
Śmiecia to se w lustrze poszukaj, gościu.
Jak jeździsz kurwa, policja, City Guard.
Jebany frajer, jeszcze policję woła.
O ty kurwo brudna.
Ta. Chuj ci w dupę, frajerze jebany.
Menelska.
Gdzie mnie zaraz będziesz odjebany, kurwa śmieciu.
A słyszałem, panowie, że szukacie cygana, tak?
Byłeś odjebany, kurwa, i co?
No jo, bo jeździłem, z tą też kurwa ułomie.
Łapy do góry. Łapy do góry, kurwo, powiedziałem.
Tylko ja cię nie poznaję, kurwa, łomie.
Kurwa jebana.
Powiedziałem ci, Antonio Banderas kartel, kurwa, cię porywa w tej chwili.
No kurwa. No kurwa, żadnego, kurwa.
Jesteśmy, kurwa, kartelem, ty, my jesteśmy...
Ty jesteś kurwą jebaną i wypierdalaj stąd, kurwa.
Ty, kurwa, bru...
Jebana szmato, ty je... będziesz ruchany, kurwa, dzisiaj. Wypierdalaj. Kolejny, kurwa, ja pierdolę, no bez mózgi po prostu.
Znowu mam ten stan, kiedy jestem sam. Nie chce mi się ruchać nawet tych jebanych szmat. Znowu mam ten stan, znowu mam ten stan. Kanapa mnie wciąga, działa koda i tak zarabiam. Wkurwiony Żyd czeka.
No i tą furą możesz, kurwa, gówno zrobić, czeku, pierdolę tą grę. Jebać tą furę pierdoloną. Gówno zajebane w dupę pierdolone, człowieku. Jebie już to. Pierdolę już to. Żeby... Kurwa. Żeby potem nie było problemu, jak się ktoś w was wpierdoli. To od razu im... O, dobra.
Dawaj, wpierdolę się.
Normalnie wjeżdżamy, kurwa, co no. Siema.
Proszę pana, what the hell, to nie jest garaż.
Przepraszam za kolegę, już sobie wyjeżdżamy.
Nie wiem, czy zauważyliście. Wyjazd.
Ale niemiła koleżaneczka.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
No.
Sio.
Sio.
No i zablokowaliśmy się, nie blokuj nas, ej, ej. Wow, uważaj na nogi!
Ta.
Nie.
Ja mogę tylko okraść.
A ja mogę jeszcze jej wpierdolić.
Aha. Nice. Da Damski bokser!
O kurwa. <gasps> Sorry. No tak wyszło. Kurwa jest. Ja to wyłączyć było, ty. Jakiś kurwa śmieć mnie wysnajpił i zabrał furę, czaisz?
Pojebało cię, typie?
Ty, będziesz rozjebany.
No.
No.
No spoko, ja zrobię z tego zdjęcie po prostu.
No to zrób zdjęcie i zapierdol z dupy, frajerze, no po prostu.
Słucham?
No.
Co do mnie powiedziałeś?
To, to co słyszałeś, kurwa. Będziemy, będziemy kurwa jakiś konflikt.
O dobra. Dobra,
Ty, przecież ja tu na dach mogę wjechać. Zobacz, przecież to jest wyskok na dach.
Pozytyw.
No, wydaje mi się, że ty.
A dlaczego?
Zobacz.
Dupko pieprzone, kurwa.
Mhm.
Pieprzona kupo gówna.
Mhm.
Ładnie przepraszam, że cię puściłem.
Nikogo nie będę przepraszał.
Nie będzie.
Ją dupko, nie będziesz nikogo przepraszał? Hmm?
No.
Jesteś kurwa pewny. Na pewno nie będziesz przepraszał. Chcesz, żebym ci kurwa zadał tą glowę prosto w pysk? Hmm?
Mhm.
Tak? Chcesz tego?
Tobie może załadować.
Nie, ja nie wiem, kto to jest na wygranej pozycji, kurwa.
Tu nie chodzi o wygraną pozycję.
Wydaje mi się. A od...
Nieistotne. Rób to, co tam robisz.
Dobra, ja z nim gwiazdeczka mogę tak do trzeciej, czwartej posiedzieć.
To, to będziemy siedzieć. Siedzimy do momentu, aż nie przeprosi. Będziemy ci bili, upokarzali.
O, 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 ja mam pomysł. Rozbierzemy go, stary, i go zlejemy cały, kurwa, albo...
To dupko, otwieraj tą paszczę. Dupko. Dupko, otwieraj paszczę. Nie będę...
Bye.
Kurwa jebana, czy ty... Po co się, gwiazdeczka, po co się? Po, posłuchaj mnie, kurwa, ogarniesz się, chłopie? Czy będziesz, kurwa, dalej nas wyzywał, mając cztery, cztery strapy przy głowie, powiedz mi. Ogarniesz się, kurwa, czy zaczniesz, kurwa, normalnie?
Ja mam się ogarnąć, ty powinieneś swojego kolegę ogarnąć.
Ale ja mam ci, kurwa, łeb, w łeb, kurwa, kulę prowadzić, czy o chuj ci chodzi? Chcesz, kurwa, zdechnąć tu zaraz? To się, kurwa, ogarnij, chłopie, bo odpierdalasz syf.
Ja odpierdalam syf.
Mam cię, kurwa, zajebać, no stary, no o chuj ci chodzi.
To, no właśnie o to mi chodzi, że on odpierdala, nie ja, stary.
Ogarnij się, kurwa, przygłupie jebany.
Ty jesteś przygłupem.
No taki syf, kurwa, że cię porwaliśmy, no w chuj syf ci powiem.
No.
Ja pierdolę, taki idiota jebany, ja z nim posiedzę, przysięgam.
Ty jesteś jebanym idiotą, kurwa.
No to co dzisiaj posiedzisz?
Co se posiedzę, kurwa.
No to git.
No i elegancko.
Głupi dupek ty pieprzodasz. Normalnie nie wytrzymam się jeszcze raz go zdzieli. Nagrywam cię, widzę już tak. Przepraszam z P N B za to, że jestem wyszczekaną kurwą.
Jak tego nie powiesz, to cię odstrzelę.
Prawna pizdeczki z P N B. Nie ma problemu, nagrywaj.
No dawaj, nagrywaj.
Mówisz.
Prawna pizdeczki z P N B.
A jak chcesz napisać z P N B, to siedzimy jednak do czwartek.
Dobra, to...
Nawet możemy dwa dni siedzieć, stary. Tylko nie wiem, czy ty będziesz tu tyle siedział.
No to siedzimy, kurwa. Dla mnie no problem.
Może ci stara nie pozwoli.
Aha, szacunek.
Zresztą mam lepszy pomysł. Nara, frajerzy. Czaisz to? Patrz.
Patrz. Nie zatrzyma nas już nikt. Pyk. Dziękuję. Spoko, co? O kurwa. Myślałem, że trafię, a nie... O kurwa. Nie zauważyłem. <laughs> No, zagapiłem się, zagapiłem się. Spoko.
O Jezu!
Ała. Jak się kurwa po zalogowaniu od razu. Powiedz mi, jak mnie znaleźli? Jak mnie znaleźli w dziesięć sekund? Weź mi to wytłumacz. Te pie...
Ty co to jakiś kondom wbiegł, kur...
Pomóż!
Kurwa, co jest?
Jestem specjalistą już. Patrz, widzisz? Nie wyciąga w bok.
Oła.
O.
Powiem ci, dziwnie jest. Czemu mnie to nie zastanawia? A kurwa. Dobrze się kurwa gówniarzu czujesz?
Ale zamknij ryj, kurwa, kondonie jebany.
Dobrze się kurwa... Powiedz mi, czemu to zrobiłeś? Co? Powiesz mi czemu to... A co przejedziesz kawałek na wakacje? Patrz, zobacz, rozumiesz, kurwa? <laughs> Dobra, ja to pierdolę tych frajerów, patrz, pyk, pyk.
Ty, pomóż mi, ty kurwa debilu!
O kurwa,
Wynieś mnie stąd szybko!
ja Mikrofalówkę.
Sorry.
Kurwa idioto, ej, co ty robisz? Co ty pierdolisz, kurwa? Ej, żulu stary jebany. Ej, co ty pierdalasz, żulu stary pierdolony?
Nie wiesz? Na chwilkę, bo muszę coś zrobić.
A oni? Halo.
Nie wiem gdzie.
Zdrowy.
Jebany frajer pierdolony w dupę ruchany. Co jest? Bo nie wiem.
Cho... Debilu, no ty od razu tak ten, przepraszam, nie chciałem ci no.
No ale kto biega po środku ulicy?
No właśnie.
No, na pewno.
Tak.
E,
No poniekąd gratuluję, ponieważ dostał się pan, ale na akademię.
O, dziękuję bardzo. Rozumiem.
Na ten moment no, nie jesteśmy w stanie, w stanie pana przyjąć do departamentu, musi pan odbyć proces szkoleniowy, jakim jest akademia.
Mhm.
Tutaj pani sierżant pan poda wszystkie potrzebne dane kontaktowe.
Co mam zrobić? Cieszyć się.
I w przeciągu, myślę, dwóch tygodni dostanie pan wszelkie potrzebne informacje odnośnie procesu rekrutacyjnego dalszego.
Mm.
Ciekawe to wyszło. To nie, że będę miesiąc czekał, że za miesiąc ten serwer padnie. W sensie, że będzie reset, no nie? Więc to nie wiem, czy to ma sens.
No dobra, z naszej strony to tyle. Będziemy się z panem kontaktować jak akadem- odnośnie e, akademii.
Rozumiem. To dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Czyli chuj i tak nie pogram na policjancie, więc... Więc w sumie chyba skasuję tą postać w takim razie. Chyba z Japczanem pogadam zaraz. Dobra, jest kminione. Już załatwione. Wracam.
Poddaj się! Poddaj się! Mówiłem, poddaj się! Mówiłem, pod... I co ty właśnie odjebałeś, powiedz mi? I co ty właśnie odjebałeś, powiedz mi, dzieciaku, co? Co ty właśnie odjebałeś?
Ja?
No tak, co ty właśnie odjebałeś teraz?
Rozkurwiłeś mojego ziomka.
No tak, no i co? I ci na dis... Zresztą nieważne.
Co?
O kurwa.
Sorry. Wszystko git?
Ja pierdolę.
Sorry, sorry, kurwa.
Pojebane to jest. Taki tu burdel robi, że ja pierdolę, no nie? Mhm.
Nie.
To nie.
No łapki, nie?
No ale dlaczego?
No bo ja tak mówię.
Mhm.
No.
No. Aha.
No.
Co za frajer jebany. Nie, na pewno jest to zlecenie. Aż kurwa. Nic się nie boli, no nie? Jak myślałem.
Jestem na dopalaczach.
Na kutasie w mordzie jesteś.
No jak twa matula ostatnio u mnie.
Mm, podoba ci się? Co? Podoba ci się, co? Lubisz to, co? Lubisz to, co? Jeszcze ci kurwa zaraz pałeczkę w dupkę wsadzimy.
Oj, coś ci nie idzie, kolego.
Mhm. Lubisz to, co? Nawet nie kwiczysz.
Tak, jeszcze, jeszcze, o! Tak, tak, rób tak, rób tak sześćdziesiąt, tak. Donosisz na, na moich ziomków, a teraz tak, jeszcze mi robisz przyjemność, o. Tak, bądź mą szmatą, tak.
Nie, niezły klient, co?
Oby Ola była.
Łapę.
Mówiłem. Dostałem, no. I chuj, wiedziałem, że tak będzie. To nie.
Stój, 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 stój. Żyjesz? Brudny?
Tak, ale dostałem. No zdążyłem to przy...
Gdzie oni są?
Za blokami tylko.
Tutaj na naszym.
Jeszcze więcej było.
Ręce do góry, ręce do góry.
Czemu ty do mnie strzelasz? Ej, ale czemu?
Mówię ci, podnieś ręce do góry, no.
Wilku pomóż, wilku pomóż, o. Kurwa jego mać. Co za bydło.
Co jesteś, gdzie jesteś?
Panie władzo.
Hmm. Gdzie on jest? No a gdzie, a gdzie jest kurwa ten? Tosa.
Cień i chciałbym, żeby został z tobą na zawsze.
Od te... No dobra, tu nie wyszło. No nie, dlatego...
O kurwa!
O kurwa. <laughs> Właśnie idę.
O kurwa!
Mamy? Wal w jego gościa.
O, ja pierdolę, ty. No, nawet się zapytał, se pojechał. Kolejny kurwa głąby jebane. Ja pierdolę, a f... Ja nie wiem, jak on ma tego oficera, kurwa. Ciekawy jestem. Chciałbym zobaczyć, jak on to kurwa zdawał. Chciałbym to kurwa zobaczyć.
Patrolujemy dalej, nie?
Ty, oni mu od razu kurwa oficera dali?
Eee, no.
To wypierdalam stąd. Tak.
E, no poniekąd gratuluję, ponieważ dostał się pan, ale na akademię.
O, dziękuję bardzo. Więc w sumie chyba skasuję tą postać w takim razie. Chyba z Japczanem pogadam zaraz. Dobra, jest kminione. Już załatwione. Już załatwione. Ja nie wiem, jak on ma tego oficera, kurwa. Ciekawy jestem. Chciałbym zobaczyć, jak on to kurwa zdawał.
Szybka droga z domu na szczyt.
Uuu, fucking hell. I gleba. W sensie coś tam.
A nie wiem, czy on. Hejcia.
Ręce do góry. Podnoś ręce do góry.
Nie!
Nie, panów nie. No to, to nie, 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 nie.
Nie.
A ale mi chodzi, że... Spalić kurwę, spalić kurwę.
Płoń skurwielu jebany. Jebana dziwka bez honoru.
Małysz. sto trzydzieści dwa, trzy metry, może dalej i wtedy będzie złoto. Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich, po Bruno!
Bardzo lubię i się szanuję.
Kurwy jebane. Pierdolone psy.
Wyciągać broń na szpitalu i zacząć strzelać.
Na jakim kurwa szpitalu?
Dziękuję za obejrzenie. Miał to być filmik edukacyjny, w którym przedstawiam wszystkie akcje Kamila, za które powinien być ban, ale przerodziło się to po połowie w Hate Watch. Błagam, wyślijcie na prąd. Montaż był jaki był, ale to mój pierwszy raz. I chyba ostatni, plus chciałem to skończyć dzisiaj. Pozdrawiam.
Żeby nie zostawić tego bez komentarza, Kamil odpierdala. I to często, moim zdaniem za przedstawione sytuacje trzy permy to minimum.
Notka dla Kamila, jeśli to widzi, na początku też to mówiłem, to, że ktoś cię snajpi, nie pozwala ci na wyjście z roli. Graj takie R P, jakie sam byś chciał, żeby inni odgrywali. Jeżeli oni mają czuć ból, sam pokaż, że go czujesz. Zapięte pasy w aucie czy kask na motocyklu nie równa się z brakiem bólu, bo wyczułem, że stosuję taką zasadę. Przestań używać nagminnie klawisza od pokazywania I D, bo to zwyczajnie psuje odgrywanie.